Siemano, z tej strony Redus. W dzisiejszym filmiku chciałbym wyrazić opinię na temat cylindra nowego S sześć. Jest to nowy model pod nazwą M K dwa. Pierwsza sprawa, obróbka tego cylindra. Jest obrobiony na bardzo wysokiej jakości. Lepiej wykonany niż cylindry Malossi, M H R Team dwa i Big Bore. Miałem już wiele razy styczność z tymi cylindrami, naprawdę obróbka jest pierwsza klasa. Druga sprawa, głowica. Głowica jest inaczej skonstruowana niż w poprzednim modelu pod nazwą M K jeden. Posiada dodatkowe wewnętrzne chłodzenie, jak tu widać, oraz część głowicy wchodzi do komory spalania. Kąty wszystkich portów i kanału wydechowego są bardzo podobne do poprzednika. Zamiast pięć portów jak wcześniej jest ich sześć, czyli zamiast pięciu kanałów dolotowych jest sześć. Okienka są o wiele większe. Kanał wydechowy standardowo dzielony. Średnica wylotowa jest o wiele większa od poprzednika, o jakieś trzy milimetry. Jak za tą cenę to naprawdę warto. Tłok bardzo dobrze wykonany, pod nazwą R dzielone przez T. Spolerowane denko tłoka już mam tutaj. Cylinder nie jest mój, tylko klienta. Także jak za tą cenę to już mówiłem, bardzo warto kupić. Tylko co jest tandetą w tym zestawie? Takie pudełko styropianowe. Żeby się mogli postarać i zrobić jakieś porządne. Tutaj są uszczelki, o-ringi, też naklejka standardowo. Zawleczki są trochę inne, bo nie posiadają takich uszek do montażu. Trudniej jest je zamontować. Sworzeń tłoka nie jest za gruby, ale na pewno grubszy od poprzedniego. No i tu jest pierścień.